Dzień dobry kochani. Dzisiaj witam Was w czymś w rodzaju daily vloga, w którym pokażę Wam kilka różnych przebitek z paru ostatnich dni, w których chwalę się oczywiście tym, co udało mi się ukończyć, co tam w międzyczasie się dzieje. Będzie to chyba krótki vlog. Na sam koniec podsumuję wszystko, co Wam tutaj pokażę. <clears throat> Mam też małą niespodziankę włóczkowej, której się <laughs> nie spodziewałam, ale też Wam pokrótce o niej opowiem. Zapraszam Was do oglądania. Witajcie kochani, jest niedziela wieczór i jak widzicie, mój testowy Knitty Committee Top jest gotowy. Skończyłam drugi rękawek i oczywiście się pomyliłam, zrobiłam o jeden lub dwa rzędy za dużo ściągacza dwa na dwa, ale nie będę tego już poprawiać, bo nie, po prostu mam tego dość. <clears throat> Tutaj ta gumeczka, którą wprowadzałam, bo dekolt był tak jakby za luźny. Muszę wymyślić, w jaki sposób ją schować, może jakaś metka czy coś, ale zobaczymy, jak to później będzie wyglądać. Tutaj na zbliżeniu pokażę Wam, jeśli się wyostrzy, tą piękną miedzianą niteczkę, która idzie przez całość. Pięknie się błyszczy, choć na filmie tego tak bardzo nie widać. Całość prezentuje się, powiem Wam, całkiem nieźle. Zaraz będzie blokowany, a ja zajmę się próbkami i może będę kończyć Tolsa Tee. Do usłyszenia następnym razem. Pa! Witajcie kochani. Właśnie jestem w trakcie przewijania moteczków na próbki dla Was do następnego vloga. Teraz przewijam włóczkę Tamar Luster Blend D K od Blackers Yarns, którą kupiłam w firmie Lilopi. Więcej opowiem Wam oczywiście w... O, witamy Lunę. W filmiku. Tutaj już moteczek wygląda tak. Zaraz będziemy go dalej przewijać. W tle oczywiście jest Luna, najbardziej zainteresowana. A tutaj taka moja ściana <laughs> korkowa, zainspirowana e, vlogiem u Knitted Moments, gdzie właśnie zobaczyłam jej taką piękną korkową tablicę. E, a ponieważ robiłam małe przemeblowanie u córki i nie chce już ona swoich tablic korkowych, także ja je tutaj sobie zaadaptowałam w ten sposób. Dobra, moteczek już prawie gotowy. Będę dzisiaj z niego robić próbeczkę, żeby mieć ją gotową dla Was w następnym vlogu. Pa!
Kolejny moteczek w kolejce do przewinięcia. O, właśnie mi uciekł. To o, wyostrz się, koncept Alpakina od Kati, którą zakupiłam w firmie Włóczkomaniaczka podczas mojej wizyty. Niesamowicie miękka włóczka. Mam jeden moteczek, z którego powstanie szal, chyba od Stevena Westa, ale jeszcze zobaczymy. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda sam taki oryginalny precelek, ponieważ zaraz go przewinę. Będę dodawać do niego dodatkową nitkę, ale o tym też opowiem Wam bliżej w kolejnym lub w jednym z kolejnych vlogów. Tak to wygląda. Kontrola jakości musi być. Luna oczywiście pilnuje, żebym wszystko ładnie i równo nawinęła. Tak, Luna? <laughs> Tak, Luna się zgadza. Co tu się dzieje, Luna? Co to się tak kręci? Witam, dzisiaj jest wtorek i mamy kolejny udzierg ukończony. Jest to Tolsa Tee od Creabea, który w moim wypadku jest raczej sweterkiem z rękawkami trzy czwarte. Wykończone wszystko jest ściągaczami dwa na dwa. Co tu jeszcze? Włóczka to jest Swing to Knit od Lillopi, jedna z ich nowości, którą otrzymałam od Karoliny do testowania. Bardzo mi się podoba, szczególnie te biało, no właściwie kremowo-miętowe nopeczki. O włóczce i o samym projekcie oczywiście opowiem Wam bliżej w następnym vlogu. Sweterek zaraz ląduje do blokowania, prania, suszenia i będzie gotowy do pokazania w całości już w następnym wejściu. Do zobaczenia! Jak Wam się podobały te przebitki? Dość krótkie, ale jednak. E, pokazałam Wam ukończoną testową koszulkę od Lily Kate France i mam ją już tutaj zablokowaną. Wygląda tak. Nie wiem, czy tutaj chyba będzie widoczny ten błysk od miedzianej niteczki. Dość fajnie wygląda. Nie będę Wam teraz opowiadać o szczegółach odnośnie wzoru. Myślę, że zrobię to w jednym z takich normalnych knitting vlogów, poplątanych gadek, które przeważnie w okolicach weekendu Wam wrzucam. Tylko chciałam się pochwalić, że mam, jest skończona i nawet na mnie pasuje. Po blokowaniu stała się taka bardziej może nie do końca lejąca, ale na pewno taka przyjemniejsza, bardziej zwiewna. No i tyle, tyle. Jestem zadowolona, że w końcu mi się udało i ten projekt jest skończony. Przypomnę Wam, to były trzy milimetry <laughs> druty, więc coś, czego na co dzień nie praktykuję, ale jest. Pokazałam Wam chyba też ukończony sweterek ze wzoru Creabea Tolsa Tee. I tak, no, to jest tee, czyli raczej rozpisane w formie bluzeczki, ale jak ona się... Rebeka, tak, Rebeka, tak ma na imię autorka tego wzoru. W tym konkretnym wzorze zawarła też wiele innych opcji, czyli mamy osobny plik na długie rękawy, mamy osobne pliki z różnymi wariacjami, typu dodanie takich prostych ażurków, paseczki i tak dalej i tym podobne, więc naprawdę wzór jest bardzo rozbudowany. U mnie powstał, jak już wiecie, sweterek z rękawami trzy czwarte, też już jest zblokowany, muszę chyba tylko parę nitek pochować, bo coś tam na pewno, o tu już widzę, coś wystaje, nie chciało mi się do końca chować, że wygląda on tak. I obie te bluzeczki są wykonane z motków od Lilopy. Ta wcześniejsza to był Lovely Swing, natomiast to jest Swing to Knit. Już Wam o nich opowiadałam w poprzednich vlogach. O tym wzorze też konkretniej się wypowiem w jednym z standardowych vlogów weekendowych. O, tutaj coś się dzieje, jakaś nitka mi tu wystaje dziwna. Te, dobra, <laughs> to będziemy dokańczać. <clears throat> Jeszcze mierzyłam go i wszystko jest fajnie, ale nie, nie zrobiłam żadnej rolki, więc nawet nie mam Wam za bardzo co pokazać, nie licząc takiej, takiej formy. I jak widzicie, no ja uwielbiam te nopki. No ja je po prostu uwielbiam. Także to jest kolejny ten duży projekt skończony. Ten był dużo łatwiejszy, ponieważ jego przerabiałam na drutach pięć milimetrów, więc zdecydowanie szybciej. <laughs> Dobrze. <clears throat> Z takich projektów, które też są w trakcie, z małymi zmianami, opowiadałam Wam o spódnicy moherowej od Walentyny, włóczkomaniaczki, i pokazywałam Wam ukończoną tą mini spódniczkę, która jest pod spodem. I w końcu zabrałam się też za tą główną <laughs> część, czyli zewnętrzną warstwę moherową. Czekajcie, tylko sobie tutaj odblokuję druty, bo oczywiście powłaziły nie tam, gdzie potrzeba. Za wiele tu nie ma, jak widzicie, o, mamy tu tyle. Mniej więcej widać. E, tu jest, nie wiem, z dwadzieścia pięć rzędów, jakoś tak, więc idzie dość powoli, według wzoru ma być sporo więcej. <laughs> Ale że ja nigdy nie trafiam w próbkę, Tak, tutaj też, chociaż byłam blisko, byłam blisko tutaj w próbce. Mm, Robię w rozmiarze M i chcę ją mieć tak mniej więcej, tak jak autorka proponuje, e, mniej więcej do pół łydki. Mm, Więc też będę mierzyć na bieżąco, ale liczę sobie rzędy, tak dla e, własnej informacji. I na pewno wydaje mi się, że będę chciała więcej niż jedną, <laughs> więc będę miała mniej więcej już taki obraz, ile czego będzie mi potrzeba. Także tak to wygląda na chwilę obecną, a dzisiaj jest, nie powiedziałam Wam, co dzisiaj jest, jest czwartek, pierwszego maja. Także tak to wygląda na chwilę obecną. O, nie rozpoczęłam żadnego nowego projektu. Staram się dokończyć jeszcze te dwa. Właśnie tą spódnicę, a drugim projektem jest e, Peacock Tee, który też robię w formie sweterka z Perly Haze. Też Wam o nim opowiadałam w poprzednim vlogu, ale nie będę go pokazywać, bo tam się niewiele zmieniło. Teraz pracuję nad body, więc po prostu rośnie, rośnie, ale jeszcze nie urosło dość, żeby zakończyć. I nie sądzę, żeby do weekendu coś się zmieniło w tym względzie. E, Ale stwierdziłam, że chyba nie będę nic jeszcze zaczynać, chociaż kusi mnie rozpoczęcie sobie Sabai Top, bo mamy super pogodę, która ma się oczywiście od poniedziałku już zmienić i wrócić do bardziej angielskiej, ale akurat e, i Sabai Top planuję zrobić z takiej grubszej bawełny od włóczkomaniaczki, e, więc spokojnie będę mogła nosić, zawsze można coś tam sobie na wierzch zarzucić, mm, bo jest to topik bez rękawów. <clears throat> Także nie wiem, czy nie skuszę się na rozpoczęcie właśnie tego projektu teraz w międzyczasie. Ale właśnie wspomniałam Wam o niespodziewanej dostawie włóczek. Spodziewanej, niespodziewanej. Otóż mm, zapewne pamiętacie, jak pokazywałam Wam włóczkę Exquisite od West Yorkshire Spinners. No i ta włóczka jest cudowna, kocham ją i ja muszę niedługo zacząć coś z niej robić, bo ona tak na mnie spogląda z szafy i, i tylko się zastanawia, kiedy w końcu ją wrzucę na druty. Ale właśnie, e, zakupując tą włóczkę, przejrzałam również sobie, weszłam na stronę e, West Yorkshire Spinners i przejrzałam sobie ich ofertę i stwierdziłam, że jest naprawdę fajna i muszę się jakoś tak e, bliżej z nią zapoznać. I napisałam maila mm, właśnie do nich z zapytaniem, czy posiadają jakieś karty kolorów, katalogi z, kologra- y, z kolorami i rodzajami włóczek, które produkują i czy można je gdzieś zakupić, ponieważ nigdzie w sklepie, y, w sklepach nie znalazłam, łącznie z tym ich oficjalnym sklepem. E, I bardzo miła pani odpisała mi maila, że oczywiście e, bardzo chętnie wyślą mi katalog z kolorami i z rodzajami włóczek. Mało tego, e, zapytała się mnie, czy chciałabym e, może jakieś próbki włóczek, zobaczyć sobie, jak to wygląda w e, no, w realnym świecie, nie tylko na stronie i w katalogu. Bardzo mi się miło zrobiło i powiedziałam właśnie, że tą Exquisite mam i jestem zauroczona. I tak sobie wybrałam mniej więcej, napisałam jej chyba dwie czy trzy właśnie pozycje, z których najbardziej chciałabym właśnie wypróbować, które chciałabym na żywo zobaczyć i właśnie otrzymałam je. Ale najpierw pokażę Wam ten katalog. Wygląda on tak. To jest pierwsza strona i tutaj mamy, moi kochani, właśnie włóczki, jakie mamy z każdego rodzaju kolory. E, czy to jest ta? Nie, tutaj jest kilka takich, których no zakochałam się. E, I to są, o, tu właśnie, to są takie włóczki tweedowe, szczególnie ta ostatnia, e, bo ja uwielbiam tweedy, uwielbiam takie kolorki. No i tak jak widzicie, jest to taki fajnie wydany na kredowym papierze katalog, w którym pokazane są włóczki, jakie posiadają kolory, więc na pewno jest to ułatwienie przy zamawianiu, bo wiecie, jak to tam przez internet. Po pierwsze, nie wszystko jest wszędzie dostępne, trzeba przeskakiwać ze sklepu do sklepu. Te kolory też się jednak mogą różnić, a tak w katalogu mamy wszystko w jednym miejscu. Możemy sobie obejrzeć i zadecydować. Są tu też podane oczywiście składy, nazwy włóczek i tak dalej i tym podobne. I teraz tak, dostałam trzy moteczki włóczki do tak zwanego wypróbowania i pierwszą z nich jest włóczka Elements w takim cudaśnym czerwonym kolorze. Myślę, że widzicie tutaj trochę ten połysk. To jest włóczka, która ma w składzie sześćdziesiąt procent lyocellu i czterdzieści procent Falkland Island Wool. I to jest D K. Mamy tutaj sto dwanaście metrów w pięćdziesięciu gramach, sugerowane druty cztery milimetry. I tak, oczywiście próbki jeszcze nie zdążyłam zrobić, ja dopiero co dostałam tą włóczkę. Sobie patrzę, fajny jest ten kolorek, taki nie czerwony, nie różowy, coś tak pomiędzy i z tym delikatnym błyskiem. Ma też delikatne włoski, bardzo delikatne, ale w dotyku jest bardzo przyjemna. Nie jest to jakieś takie masełko super miękkie, znaczy inaczej, jest super miękkie, ale ma też w sobie coś, coś rustykalnego, czuć w tym wełnę, ale nie na zasadzie drapiącej wełny. To jest coś, co bardzo lubię zdecydowanie. Więc to na pewno będzie z tego jakaś próbka, na pewno będziemy o tym sobie opowiadać, z tym, że w pierwszej kolejności zajmę się tymi włóczkami i próbkami z Polski, bo jeszcze mam Wam sporo do pokazania. Kolejną, którą poprosiłam, znaczy dałam tam na liście takich, które najbardziej mnie interesują, to włóczka Pure I to jest sto procent Falkland Island Wool, też grubość D K, kolor Rainfall. Natomiast w tej czerwonej to jest Coral Reef jeden dwa trzy siedem, a tu mamy Rainfall, kolor dwadzieścia pięć albo jeden jeden osiem osiem, chyba jeden jeden osiem osiem. Tak to wygląda. Mm, I już Wam mówię, tylko się dostanę jakoś tutaj. E, tak, ta sama grubość, czyli sto dwanaście metrów w pięćdziesięciu gramach, również sugerowane druty to cztery milimetry. I jak widzicie, kolorek tu jest dość dobrze oddany. To jest taki bardzo, bardzo przyjemny morski kolor. E, tu jest ten skręt, który ja bardzo lubię. Taki ala sznurkowy, nie wiem jak to nazwać. Jest bardzo, bardzo przyjemna w dotyku, ale też ma, można wyczuć tą wełnę i to jest, to jest super, bo to jest sto procent wełny, a jednak wciąż jest to bardzo, bardzo przyjemne dla skóry. E, to są właśnie te falklandzkie wełny i jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to się zachowa, e, po praniu, po blokowaniu. I coś, co, e, najbardziej chciałam, e, był, czym najbardziej byłam zainteresowana, to jest to. Taki pre-, precelek. I to jest Fleece Blue Faced Leicester, sto procent brytyjska wełna, również, y, D K. I tu mamy dwieście dwadzieścia pięć metrów w stugramowym precelku i sugerowane druty oczywiście również cztery milimetry. Kolorek jest piękny. Jak widzicie, to nie jest taki płaski, jednolity kolor, tylko ma takie fajne przetarcia, przebicia, ma delikatny włosek. O, tutaj to dość fajnie widać. I też po raz kolejny czuć wełnę, to jest wełna, ale ta wełna jest naprawdę przyjemna. To nie jest wełna typu Dundaga <laughs> czy Lopi, że nie podchodź bez patyka i nie tykaj bez patyka, tylko to jest taka przyjemna wełna. Powiedziałabym, bo ja na przykład bardzo lubię Peer Gynt od Sandnes Garn i mnie on nie gryzie, jednak porównując miękkość tych dwóch, no to zdecydowanie to jest bardziej miękkie. E, ja tutaj od jednej z Was, e, słyszałam, że włóczki od West Yorkshire Spinners posiada w swojej ofercie, mm, makunka. Także jeśli by się, byście byli zainteresowani, to są one dostępne w Polsce. I ja mówię, ym, na pewno je przetestuję, na pewno zrobię z nich próbki, bo wiadomo, w motku jest w motku, e, po przerobieniu próbki, zmoczeniu, e, wysuszeniu różnie to bywa. I też próbka to nie jest to samo, co zrobienie całej, <laughs> e, całego jakiegoś swetra, czy chusty, czy czegoś, ale zawsze jest to już jakiś tam, e, odpowiednik i chociażby jest nam w stanie powiedzieć, czy ta grubość drutu jest dla nas odpowiednia, czy chcemy bardziej luźniejszą, e, dzianinę, bardziej zbitą. E, także tutaj też na pewno coś powstanie. Ten precelek zdecydowanie starczy mi na jakąś na przykład chustę.
Chociaż ja to widzę w swetrze, <laughs> więc może po zrobieniu próbki okaże się, że ja będę chciała domówić po prostu kilka motków i zrobić sobie z tego sweter, bo ja uwielbiam to. Już to uwielbiam, kocham i no. Dobra. Tak się rozglądam, czy coś jeszcze, ale chyba nie. Także taki krótki, mały update, bo ostatnio e, nie było mnie przez dłuższy moment e, w związku z wakacjami w Polsce. I tak się stęskniłam trochę za gadaniem do Was, a tym bardziej, że ukończyłam te dwa projekty, więc koniecznie musiałam się pochwalić. W weekend lub tuż po weekendzie pojawi się standardowy vlog, w którym już Wam konkretniej opowiem o tych dwóch projektach, opowiem Wam również o dwóch albo o jednym. Zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie, bo chcę Wam również poopowiadać o włóczkach, które zakupiłam w Polsce, czyli zrobić taki ciąg dalszy. W filmikach widzieliście, że <laughs> cały czas przewijam motki i po to, żeby produkować dla Was te próbki, żeby móc coś o nich powiedzieć tak bliżej. Bo oczywiście nie jestem w stanie przerobić ich wszystkich w jakieś konkretne projekty, to jest, to trochę potrwa, tak? <laughs> Ale zawsze o próbkach mogę Wam coś powiedzieć już. No i tyle. Na dzisiaj będzie to tyle. Mam nadzieję, że fajnie Wam tydzień mija i Wy chyba macie majówkę. My mamy poniedziałek wolny, więc też będziemy mieli dłuższy weekend. Zamierzam siedzieć i dziergać. I nic więcej. <laughs> Taki jest mój diabelny plan. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Także tak, życzę Wam miłej końcówki tygodnia, miłego początku weekendu i zobaczymy się gdzieś w okolicach prawdopodobnie niedzieli, poniedziałku. Miło mi się z Wami rozmawiało. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa!